Dzień dobry, witam Was w niedzielę, czyli mamy dzień siódmy. Nic nie nagrywam przez weekend, e, bo byłam po prostu padnięta. Zapisałam się na dodatkowe takie zajęcia z Airbrush. E, wszystko było dla mnie super nowe i po prostu <laughs> wracałam wypompowana z energii jakiejkolwiek, więc szczerze nawet mi nie przyszło do głowy, żeby cokolwiek nagrać. Um, no, ale wyspałam się, już jest dzisiaj lepiej, myślę, że dzisiaj już będzie, będzie tak, o, że dam radę. Um, dzisiaj jest w ogóle Dzień Matki w Emiratach e, i nasz nauczyciel od arabskiego, znaczy nie nasz, naszego syna, wymyślił, że rodzice mają nagrać wiadomość dla swojego dziecka z tej okazji. No i to mi uświadomiło, jak bardzo tęsknię za dzieciakami. Nie było to proste dla mnie. W sensie takim, żeby się nie rozpłakać, bo oni to będą, on to puści tym dzieciom wszystkim e, na lekcji. E, no, więc tak, tęsknię za dzieciakami. Za mężem też oczywiście. O, już bym mogła wracać. Szczerze, znaczy szczerze tak wracać, bo chciałabym ich zobaczyć, ale nie dlatego, że mi się tutaj nie podoba na kursie. Co tam jeszcze? No nic chyba. E, lecę. W ogóle ubrałam się dzisiaj, bo mój jumpsuit, jeden z moich ulubionych, ale zapomniałam do niego paska. Poczekajcie, może w lustrze wam pokażę. Okej, to jest mój jumpsuit. Wybaczcie, że ten kadr nie jest najlepszy, ale to jest jedyne takie duże lustro, w którym mogę pokazać wam. I co mnie denerwuje, zapomniałam paska, a tutaj do tego paska są takie pętelki. I bez tych pętelek to <laughs> spoko, ale one mi tak odstają, te pętelki, i mnie to tak denerwuje. Oczywiście, że ja wiem, że to jest tylko kwestia tego, że to siedzi w mojej głowie i prawdopodobnie większość ludzi nawet pewnie nie zwróci za bardzo na to uwagi. Um, ale no, denerwuje mnie. Tutaj jest e, jeszcze reszta moich ubrań. E, no, a ten jumpsuit, on jest taki o, siedem ósmych. E, jest świetny. Kupiłam go w American Eagle mm, i uwielbiam go. Jest taki lekki, cieniutki, jest super wygodny. Ma tutaj gumkę. Zapina się tutaj tylko z tyłu na guziczek i ma bardzo ładne te hafty tutaj. One całą robotę robią bardzo grubie. No dobra, to jest mój y, outfit of the day. I co? I lecę, bo już mam dwadzieścia minut. Wróciłam z zajęć, w sumie to wróciłam już dość dawno. Um, dzisiaj było smoky. I powiem Wam szczerze, że się bałam tego smoky, bo mm, to jest coś, co wymaga od nas cierpliwości, dokładności. E, no i nie oszukujmy się, wprawy, tak? E, więc e, uważam, że poszło mi dobrze. E, największy miałam problem z, z, ze sztucznymi rzęsami, ale one miały jakiś taki bardzo sztywny ten pasek. I ja nie mam du- dużo wprawy w przyklejaniu rzęs komuś, więc em, miałam troszeczkę kłopotu, ale sobie poradziłam, zostało zaliczone, więc em, Do przodu. E, mamy tam po prostu całą taką tabelkę umiejętności, które musimy zrobić i wydaje mi się, że one dość, e, nauczycielki nasze, mm, dość skrupulatnie sprawdzają, czy jeżeli na przykład konturujemy, to konturujemy tak jak trzeba. E, i nie jest tak, że wykonturujemy i dostajemy z-, znaczek, że zrobione, nie. E, więc, e, zaliczyłam dzisiaj parę, parę rzeczy do tabelki. Em, no i co? No i było całkiem fajnie. Em, mm, ale jak przyszłam, jestem taka trochę zmęczona. E, z-, dużo, dużo myśli w mojej głowie. E, co jeszcze chciałam powiedzieć? Chciałam powiedzieć, że dzisiaj miałam, e, znowu przygodę z housekeeping. Nie wiem, czy o tym mówiłam. Pierwszego dnia, e, panowie przyszli o ósmej rano, więc ich poprosiłam, czy oni mogliby przyjść troszkę później. To nie przyszli w ogóle. E, drugiego dnia rano, jak wstałam, to wywiesiłam taką tą tabliczkę nie przeszkadzać, ale jak wychodziłam o ósmej trzydzieści, to ją obróciłam, że potrzebuję, żeby przyszedł housekeeping. I również nie przyszli. E, więc poszłam do mm, recepcji i poprosiłam, żeby chociaż przyszli śmieci zabrać. Bo ja nie potrzebowałam ani ręcznika wymieniać, ani w sumie nic. E, więc, e, przyszli. I <laughs> powiedziałam pani, żeby zaznaczyła, że ja wychodzę między ósmą a siedemnastą, mnie nie ma i że mogą w tym czasie przychodzić po prostu. No, nie rozumiem, dlaczego jak raz mu powiedziałam o ósmej, żeby nie przychodzili, żeby przyszedł później, nie przyszli w ogóle. No ale spoko, nie? No więc przychodzili, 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 e, i wszystko spoko. <laughs> I dzisiaj, i dzisiaj wracam, patrzę, łóżko pościelone, wszystko pięknie tutaj, nie? Zebrali ręczniki brudne, ale nie zostawili czystych. W łazience mam jeden kosz i tam nie, wy-, nie zabrali śmieci, ale tam takie śmieci, wiecie, zmywam makijaż, to płatki wyrzucam, więc tam żadne śmieci w sobie. Em, I mi wody nie, nie, nie przynieśli nowej, no więc szłam do sklepu i poprosiłam panią, czy mogliby przynieść mi czyste ręczniki. E, I trafiłam na tą samą panią, co za pierwszym razem, jak przyszłam poprosić, żeby przyszli zabrać <laughs> śmieci. I ta pani, oj, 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 ja przepraszam, ja przepraszam. Em, to może w ramach rekompensaty dzisiaj może pani sobie zje kolację w hotelu. Więc dostałam dzisiaj kolację, em, bo ja mam tylko śniadania, więc dostałam dzisiaj kolację, bufet. Mm, poszłam sobie zjeść, dobre było. E, więc takie przygody w hotelu. Mm. I co? Mm, przebrałam się, już będę robić zaraz jakiś, jakiś trening. Mm, tylko właśnie nie wiem jaki jeszcze, ale jakiś zrobię. Mm, I jak zrobię trening, to pokażę wam, jaki serial zaczęłam oglądać. Em, no bo mam takie mieszane uczucia, ale to już powiem, jak, jak zrobię trening, bo będę, obejrzałam jeden odcinek, e, chyba obejrzę drugi, żeby się przekonać, czy chcę to dalej oglądać, czy nie. Ale to jak już, em, wrócę z treningu. E, i jeszcze chciałam powiedzieć, że zmyłam dzisiaj makijaż, te smoki i to wszystko tym olejkiem z Maka i jest bardzo dobry. E, naprawdę nie trzeba go dużo wziąć i zmywa wszystko. Ja dzisiaj miałam naprawdę ciężkie oko, bo miałam, em, Ciemne, czarne i liner i w sensie bazą całego make-upu był taki eyeliner żelowy. Naprawdę był ciężki ten make-up, dużo tuszu i wszystko zmył. Mm, więc jakby co to olejek ten do zmywania twarzy z Maca, on się nazywa chyba Clean Off Oil czy coś takiego. Ale ja nie wiem, czy już o tym nie mówiłam, że już używałam tego olejku. Bo już go używałam parę razy, odkąd kupiłam, nie wiem, cztery chyba. Jest bardzo dobry. Ale takie mam właśnie déjà vu, że chyba już to mówiłam. Hmm. Nie wiem. Boże, nie wiem, naprawdę. Chyba już jestem zmęczona. <laughs> um, no i co? Idę poćwiczyć i wrócę zaraz. To pogadam o serialach. Zrobiłam trening i się zrobiło dziesięć po dziesiątej. E, zrobiłam trening z kanału Monika Kołakowska Ciche Cardio. Jak wejdziecie na, na ten kanał, to, to jest ostatni film, jaki dodała. Ja już to cardio chyba robię trzeci dzień z rzędu. I jest bardzo fajne, jest bez podskoków. E, I jest taka, jak dla mnie, średnia e, intensywność tego treningu. Taki, że można się zmęczyć, ale nie tak, że nie wiemy, czy przeżyjemy do końca. Um, więc naprawdę bardzo fajne. I to, że nie ma podskoków, to też moim zdaniem jest plus. E, ja po prostu nie lubię skakać i, i chyba to dlatego jest plus. Ale jak ktoś lubi skakać, no to spokojnie. E, nie ma problemu. E, I co? E, muszę iść myć pędzle, bo mi się właśnie przypomniało, że jeszcze tego nie zrobiłam i właśnie chciałam jeszcze obejrzeć jeden odcinek tego serialu. A jest to serial Behind Her Eyes, po polsku Co kryją jej oczy chyba. Obejrzałam pierwszy odcinek, jak wróciłam dzisiaj z zajęć i mam takie mieszane uczucia. Przeczytałam opis, że tam jest pan psychiatra, który będzie miał romans ze swoją sekretarką i jest tak między słowami powiedziane, że coś jest nie tak z jego żoną. Hmm. I jakoś tak, takie seriale o ludziach, którzy mają jakieś problemy psychiczne, jakoś tak nie do końca mnie przekonują. Jak obejrzałam pierwszy odcinek Miss Ratched, to już w ogóle to, to było pojechane wszystko i też się tak zastanawiałam, ale obejrzałam do końca, bo byłam po prostu ciekawa, jak to się skończy. Ale drugą serię czy będę oglądać, to nie wiem, chyba nie. No i tutaj też tak, z jednej strony jestem ciekawa, a z drugiej strony tak jak nie jestem przekonana, czy to jest taka tematyka, e, którą ja lubię. Ale z, właśnie z, ta ciekawość, co tam będzie dalej. Więc obejrzę drugi odcinek e, i postaram się jeszcze może, a jak nie dzisiaj, to jutro. E, jutro rano <laughs> wam powiem, co myślę, bo nie wiem, czy nie usnę w międzyczasie, jak nie będzie się tam nic ciekawego za bardzo działo. Mm, więc lecę myć pędzle. Jakbym już nie wróciła dzisiaj, to postaram się wrócić jutro. Więc jakby co, to dobranoc. Mm. No, wiesz, po dziesiątej tak, tak lecą te dni, że tak sobie przed chwilą pomyślałam, że nie wiem, zaraz do domu będę musiała wracać. Znaczy cieszę się, że będę wracać, ale że po prostu już ile to już jest? Ósmy dzień? Ósmy? Ósmy dzień tutaj.
Strasznie szybko zleciało. Dobra, ale jeszcze mam cztery dni przed sobą, e, więc muszę się na tym skupić. E, dobranoc, już powiedziałam, mówię jeszcze raz. No to pewnie w takim razie wrócę jutro.